Cześć, fajnie, że jesteś. Mam na imię Karolina. Witam Cię na moim kanale o tytule Fajnie, że jesteś. Dzisiaj będę mówiła o kłótni. Jak to zrobić, żeby przestać się kłócić? Jak to zrobić, żeby nie wyjść zbyt poturbowanym z takiej kłótni, kiedy już komuś wali? No i czym różni się tak naprawdę kłótnia od dyskusji? Słyszeliście w dzieciństwie może nawet nie dyskutuj, więc nawet nie chodziło o nie kłóć się, tylko nawet nie można było dyskutować. To zacznę może od różnic, jakie są pomiędzy kłótnią a dyskusją. Pierwsza znacząca różnica to jest cel. Posłuchajcie, w kłótni to jest to, żeby udowodnić swoją rację, żeby komuś dopiec, żeby tak naprawdę moje było na wierzchu. Cel dyskusji jest zupełnie inny. Jest właśnie, jak sama nazwa mówi, o dyskutowaniu, o tym, żeby zobaczyć siebie w równi. Po prostu ty masz jakiś swój punkt widzenia, ja mam swój punkt widzenia. Nie o to chodzi, żeby moje było na wierzchu, nie o to chodzi, żeby sobie cokolwiek udowadniać. Kwestia samej właśnie dyskusji, ciekawości, jak to wygląda z Twojej perspektywy, bo ja jestem ciekawa, jak to wygląda z Twojej strony. Tutaj w ogóle nie ma właśnie takiego udowadniania, moje musi być na wierzchu. Druga znacząca różnica między kłótnią a dyskusją to tonacja. Zobaczcie, już samo to, jakbyśmy zamknęli oczy i posłuchali, nawet w innym języku niezrozumiałym dla nas, to jesteśmy w stanie bezbłędnie określić, czy to jest kłótnia, czy dyskusja. W dyskusji jest inny zupełnie ton, jest spokojniej, mniejsze emocje, mniej podniesionych głosów, nie ma takiego wchodzenia sobie w słowo, nie ma przerywania. Dyskusja odbywa się bez triggerów, ze wzajemnym siebie zrozumieniem. W dyskusji jest dużo pytań, nie takich mędrkujących, tylko takich z ciekawością. I również te pytania są w dobry sposób odbierane, bo kiedy kłócisz się z kimś, to ta druga osoba może odebrać nawet twoje pytania jako w ogóle zły przejaw, tak? I wkurzyć się jeszcze bardziej. A w dyskusji to jest zdecydowanie na plus. Trzecia różnica to upór, nastawienie, tak jakbyśmy szli na jakąś wojnę. Musimy wygrać. Natomiast w dyskusji jesteśmy równi, nie ma wygranych, nie ma przegranych. A sama dyskusja jest fascynującą drogą. Czwarta różnica to sposób rozwiązywania problemów. W dyskusji jesteśmy na równi. W dyskusji chcemy dojść do wspólnego porozumienia, do rozwiązania problemu, jeśli takowy jest. Natomiast w kłótni ranienie. Ranienie, lecimy grubo, ciężko wyjść niepokiereszowanym z kłótni. Pięć. Emocje.
W dyskusji jest spokojniej, w dyskusji parafraza jest dobrze odebrana, dobrze zrozumiana, natomiast jeśli ktoś się z tobą kłóci, to nawet parafrazowanie może być źle odebrane, bo ktoś powie, dlaczego ty mi wkładasz w ogóle w moje usta takie słowa? Tego nie powiedziałem i wszystko jest źle odebrane, typu co, przedrzeźniasz mnie? Kolejna różnica to intencja. W kłótni bardzo często my wiemy, my projektujemy na drugą osobę jakieś cechy złego rodzica chociażby i my chcemy widzieć, widzimy to tak, ty masz, ty masz złą intencję, ty na pewno źle do mnie podchodzisz, ty już wiesz. I również używamy ty zawsze, ty nigdy, ty wcale, ty byś coś tam. Różnica również w oczekiwaniach, tak? W dyskusji jest zupełnie inaczej. No i co, kochani, dlaczego w ogóle się kłócimy? <laughs> Kłócimy się dlatego, że nam na sobie zależy. I oczywiście można dojść do takiego etapu, w którym nie kłócimy się, natomiast traktowanie siebie chłodno, z dystansem, bez emocji raczej nie służy związkowi. Bardziej bym balansowała między kłótnią a dyskusją, kierując się bardziej w stronę dyskusji, natomiast takie olewactwo i w sumie mi nie zależy, czy to, czy tamto, nie mam z tobą żadnych spraw i nie będę już w ogóle rozmawiać, bo ciężkie tematy zamiatamy pod dywan, nie służy relacji. Więc czemu się kłócimy? Dlatego, że nam na sobie zależy. To przede wszystkim. Dlaczego jeszcze? Dlatego, że wydaje nam się, że wiemy lepiej. Dokładnie. I wydaje nam się, znowu podkreślam, wydaje nam się, że my wiemy, co dla tej osoby jest lepsze, bo my patrzymy przez swój pryzmat. I ciężko nam się jest pogodzić z tym, że na przykład nasze dzieci, nawet dorosłe, robią inaczej, bo my już widzimy, tak nam się wydaje, trzy kroki do przodu, że to nie będzie dla nich dobre, prawda? I dlatego też te oczekiwania i no, kusi nas, żeby po prostu wypowiedzieć, mimo że nikt nas nie prosi o zdanie. Na pewno, jeśli nie chcesz się kłócić, to bardzo dobrze jest nauczyć się, jak to jest być dorosłym. I jeśli chodzi o dorosłych, to chciałabym z analizy transakcyjnej, są w nas w środku trzy podosobowości. Jest to dziecko, rodzic oraz dorosły. I chodzi o to, żeby ukształtować w sobie tą podosobowość dorosłego, bo dorosły nie ma potrzeby się kłócenia, nie ma potrzeby manipulowania innymi ludźmi, dba o siebie, dba o innych, potrafi być asertywny, potrafi dysponować swoim czasem, swoją energią, potrafi w sposób jasny i zrozumiały komunikować o swoich potrzebach, również w sposób jasny komunikować o swoim punkcie widzenia, potrafi, to jest bardzo ważne, zarządzać swoimi emocjami. Dorosły szanuje wybory innych, dorosły się nie kłóci, co najwyżej negocjuje swoje sprawy. Dorosły akceptuje, akceptuje, co nie znaczy, że obniża swoje standardy. Dorosły odpuszcza napięcia, kontrolę. Dorosły nie ciśnie na innych i pilnuje swojego ogródka.
W byciu dorosłym bardzo ważne jest to, żeby nauczyć się wypowiadać jak dorosły, również w środku, kiedy mamy tego wewnętrznego krytyka. I bardzo często ten wewnętrzny krytyk jest takim surowym, mędrkującym rodzicem. Więc albo idziemy w mańkę surowy, mędrkujący rodzic, który mówi nam: ty debilu, czegoś tam znowu nie zrobiłaś, jesteś beznadziejna, do niczego się nie nadajesz, nikt cię nie będzie chciał i tak dalej. Albo druga opcja jest taka, że uciekamy w oja biedna, czyli biedne, biedne dziecko, tak? Biedne, pokrzywdzone dziecko, które ucieka w kąt, płacze, jakby jest bardzo, bardzo zależne od innych. A o to chodzi, żeby jak najczęściej komunikować się dorosłym, czyli ani dziecko, ani rodzic, tym bardziej mędrkujący, ani zresztą opiekuńczy, bo opiekuńczy to taka nadopiekuńcza mama. I kiedy mówimy do naszego partnera jako taki rodzic doskonały, no to też nie jest dobra opcja. Najlepiej, najczęściej mówić z tej podosobowości naszego ja dorosłego. I tutaj przytoczę Wam, słuchajcie, takie skrypty zdania dorosłego, które są zawarte w doskonałej moim zdaniem książce Przeszłość jest teraz, doktor Izabeli Kopaniszyn. Ja te zdanka przeczytam. Warto jest, warto jest tak naprawdę te zdania nauczyć się wyryć sobie na pamięć, bo kiedy ktoś w rozmowie będzie spróbował nas zaskoczyć swoim takim właśnie mędrkującym rodzicem, my, żeby się nie striggerować, żebyśmy nie odpowiedzieli ani znowu atakując rodzicem, ani takim zregresowanym, biednym, siedzącym w kącie, płaczącym dzieckiem, warto jest odpowiedzieć z komunikatu dorosłego. I takie to są oto zdania. Rozumiem Twój punkt widzenia, pozwól jednak, że pozostanę przy swoim. Czy możesz, proszę, wyjaśnić mi dokładnie, o czym właściwie mówisz? Jaki mógłby być przykład sytuacji, którą tu opisujesz? Przepraszam, zawaliłam. Dziękuję, to wiele dla mnie znaczy. Nie ma sprawy, jeśli powiesz nie, ale czy mogę Cię prosić o... Nie wyobrażam sobie tak aktywnego udziału w tym projekcie. Czy możemy przedyskutować inne opcje? Kiedy nie zrobiłeś tego, co obiecałeś, poczułam się zignorowana. Czy jestem niewidoczna? Żartem, jeśli ktoś na przykład się z tobą nie przywitał. Nie ma za co. Też żartem z uśmiechem na ustach, kiedy ktoś nie podziękował. Niestety, w ten weekend nie mogę, mam inne ważne sprawy. Pozwól, że wrócimy do tematu, kiedy się w pełni uspokoję. To nie jest dobra chwila, by kontynuować. Pozwól, że to przemyślę. Dam ci do jutra odpowiedź. Ok.
Nie bierz tego proszę do siebie, po prostu jestem zmęczona. Bardzo dobrze, bardzo dobrze jest ćwiczyć sobie tego wewnętrznego dorosłego w taki sposób, że stawiamy sobie tak naprawdę na, na ten moment, który jest nam potrzebny, bo ktoś próbuje nas zregresować, że my wyobrażamy sobie, wstawiamy na chwilę, jakby odkręcamy swoją głowę i wstawiamy w to miejsce osobę, o której na pewno wiemy, że zachowałaby się w sposób dorosły. Czyli odpowiedzialna, pełna szacunku, asertywna, zaangażowana, ciepła, samodzielna. Czyli wstawiasz taką osobę na tą sytuację, na ten moment i pytasz, i pytasz się ze środka, jak zachowałaby się w tej danej sytuacji ta osoba. Także zaufaj sobie, użyj wyobraźni i trenuj, trenuj bycie dorosłym. Możesz się oczywiście inspirować, inspirować się książkami, inspirować się serialami, filmami. Możesz po prostu wyobrazić sobie, tak, ta osoba jest osobą dorosłą, jak ona by się tak zachowała i możesz nawet pisać sobie takie zdania i mówić, mówić na głos wtedy, kiedy nikt ciebie nie słyszy, nagrywać się i jakby trenować, trenować. Może zwykle nie nauczyli nas, jak to jest być dorosłym, jak odpowiadać tak po dorosłemu, po dojrzałemu. Dobrze jest to dla komunikacji i dlatego, żeby się więcej nie kłócić, nauczyć się jak najczęściej odpowiadać jak dorosły. Więc tak, kochani, no często kłócimy się, bo nam zależy. Często kłócimy się, bo to też wynika z troski. Albo chcemy kogoś przed czymś ostrzec, co w naszym mniemaniu jest takie bardzo, bardzo wartościowe, prawda? Często też po prostu czujemy się bezsilni i bezradni, no i jakoś po prostu popłyniemy w tej kłótni. A teraz na koniec w kilku punktach chciałabym omówić taką sytuację, że ktoś, ktoś wymyślił pokłócić się z tobą, a ty nie chcesz i jak masz się zachować i co ty na to. Więc po pierwsze, wyobraźmy sobie, że ty nie zostałeś striggerowany, że ty już jako tako właśnie ogarnąłeś swoje wewnętrzne dziecko, masz swojego wewnętrznego dorosłego i to nie jest po twojej stronie, tak? Ktoś po prostu został striggerowany, bo tak ma. I zaczyna na ciebie krzyczeć. To wiesz co? Właśnie, właśnie. Po pierwsze, ustal to ze sobą. Okej, taki jest świat, takie są po części gry międzyludzkie i ta osoba jest striggerowana. Pomyśl sobie o tym tak, że tak naprawdę w takich silnych emocjach, kiedy wywala, ta osoba nie jest teraz sobą. Więc z nią teraz nie pogadasz, nie podyskutujesz tym bardziej, bo w tych silnych emocjach człowiek tak naprawdę zachowuje się jak pijany. A z pijanym co? Nie argumentuj. Dwa. Kiedy zauważyłeś już, w czym tkwisz, co się dzieje, Wróć do siebie. Najprostszy sposób, słuchajcie. Wdechy i wydechy. Trzy takie głębokie, tak żebyś miał łatwiejszy dostęp do kory nowej. Więc kilka wdechów i wydechów, odseparuj się emocjonalnie, nie wejdź w to zapętlenie takie emocjonalne, bo dwa takie koguciki, które się kłócą w jednym momencie, jakby no to nie wróży niczego dobrego. Jeśli tylko możesz, nie dawaj reakcji emocjonalnej, poddychaj, tak jak powiedziałam, i mów spokojniej. Mów spokojniej i powiedzmy o ton ciszej, bo ludzie, którzy się kłócą, bardzo często nawet nie są tego świadomi. Weź powiedz, to powiedzą, no przecież nie krzyczę, a krzyczą i mają wysoki ton głosu. Więc tak po prostu troszeczkę mów ciszej, spokojniej, wyraźniej. Nie daj się, nie daj się zapętlić w tą reakcję emocjonalną. Trzy. Wyobraź sobie, że no, ktoś na ciebie krzyczy. Okej, to jest naprawdę szok, to nie jest, to nie jest normalne. Ktoś na nas krzyczy. To już samo to może nas po prostu jakby taką naszą równowagę zachwiać. Więc zauważ to. Zauważ to, co się dzieje. Może cię gdzieś spięło, może nagle zaczął cię naprawdę boleć brzuch, może ci coś niewygodnie, jakbyś miał gulę w gardle, może teraz przyszły do ciebie jakieś takie myśli, Boże, nie wiem, <laughs> najchętniej chciałabym teraz uciec przez okno, to jest beznadziejne, chce mi się, nie wiem, wymiotować. Zauważ, zauważ wszystko, jakie są twoje myśli, co się dzieje w twoim ciele. Przypomnij sobie, przypomnij sobie, że nie chcesz grać w takie gry. I zwyczajnie odmawiasz wzięcia tego gównianego prezentu. Czyli jeśli ta osoba na ciebie zaczyna wrzeszczeć, ty, ponieważ masz w sobie głęboką niezgodę, żeby ktoś na ciebie krzyczał, wrzeszczał, bluźnił do ciebie, mówiąc, mówiąc nie takim zachowaniom sobie, mówisz tak i pokazujesz sobie, że możesz sobie ufać, że jesteś ze sobą spójny, że to nie jest tylko to typu, no bo ja już więcej nie pozwolę, żeby ktoś mi nasrał na głowę. Nie, jesteś spójna. Nawet jeśli, nawet jeśli ktoś będzie cię później karał ciszą, nawet jeśli ktoś się naprawdę obrazi, trudno, wytrwaj to, bo ty sama w sobie jesteś jakby szczera, później będziesz mogła spojrzeć sobie spokojnie w oczy, w lustrze i to jest dla ciebie dużo ważniejsze, powinno być dla ciebie to dużo ważniejsze niż to, że ktoś się ofochuje albo będzie miał potem jakiś problem, będzie ci to wypominał. Bierzesz to po prostu na klatę i dla swojego szacunku takim zachowaniom mówisz nie. Możesz zwyczajnie powiedzieć, wrócimy do tej rozmowy za chwilę, jak oboje będziemy spokojni. Tak i może być tak, że jeśli do tego dobrze podejdziecie, otwarcie to pół godziny i tak naprawdę opadną w was emocje, ale no, ktoś może powiedzieć, Co ty w ogóle tutaj mi insynuujesz, jestem spokojny, w ogóle weź przestań, tak, tchórzysz albo cokolwiek innego. Czyli też może to potraktować jak atak, no wszystko można, <laughs> że, że tak powiem, ale to wtedy dobra, trudno. To ty mówisz, okej, to w takim razie ja muszę ochłonąć, tak? Bardzo proszę, wrócimy do tej rozmowy za pół godziny czy za godzinę, jak we mnie w takim razie opadną emocje. No i nie wiem, zostawiasz tą osobę rozedrganą, kłócącą się, po prostu jakby odwracasz się napięcie, mówisz, że musisz się przejść na spacer, czy wychodzisz do kibelka i po prostu bierzesz swoje ciało i opuszczasz to pomieszczenie. Pięć. Przypomnij sobie, że nie ma nic ważniejszego niż harmonia w tobie, niż twój spokój wewnętrzny, spokój umysłu. Naprawdę nie zawsze warto się kłócić, nie warto się spierać, nie zawsze warto energetycznie po prostu dawać się zapętlić i zburzyć swój taki spokój wewnętrzny. I wiecie co? Naprawdę, można mieć rację albo relację. Pamiętajmy, dbajmy jakby o swój spokój, jakby o swoje dobre samopoczucie, co ci to da. To w ogóle naprawdę nie zawsze warto się spierać i kłócić o bzdurki i pierdółki. I pamiętaj, jedyna racja to wibracja. Nawet jeśli często wydaje nam się, że ktoś po prostu tak nas ciągnie za te takie haczyki, triggery, zaczepia, zaczepia, to i tak zawsze, zawsze masz możliwość wyboru, jak ty na to zareagujesz i co ty na to. Także pamiętaj, twój spokój wewnętrzny jest bardzo, bardzo ważny. Nawet jeśli ktoś tego nie zrozumie, nawet jeśli ktoś się obrazi, pamiętaj, wektor do siebie, co ja na to, jak ja chcę zareagować. I mam nadzieję, że jedyną twoją odpowiedzią jest reakcja po dorosłemu. Kolejny ważny punkcik, jak z tą kłótnią i jak się więcej nie kłócić, wywaliło, wywaliło komuś. Tak? I mamy już te pięć punkcików zaliczonych, to w szóstym, słuchajcie, idziemy do naszego wewnętrznego dziecka i przepraszamy wewnętrzne, różowe i puchate za to, że to nas spotkało. Czyli, nie wiem, patrzymy sobie na zegarek, mówimy, że na chwilkę musimy wyjść do toalety, spotykamy się z naszym wewnętrznym dzieckiem, oczywiście w naszym wnętrzu i z pozycji dorosłego, tego idealnego dorosłego, o którym mówiłam dziesięć minut wcześniej, że go sobie wyobrażamy, tak jak ktoś, powiedzmy z telewizji, z filmu, czy jakiś inny nasz autorytet zareagowałby w takiej sytuacji i tym dorosłym mówimy do naszego wewnętrznego dziecka: przepraszam, przepraszam kochanie, że to, że to cię spotkało, przepraszam, że ktoś na ciebie krzyczał, bardzo jest mi przykro. To nie powinno się zadziać. Przepraszamy tą naszą wrażliwą część. Siedem. Przypomnij sobie, przypomnij sobie, że komunikacja kulturalna tak nie powinna wyglądać. Że tak jak i każdy człowiek, również i ty, zasługujesz na uprzejmość i delikatność. Ale wiecie, jakby są osoby, które Po prostu będą na nas projektować. Wszystko po prostu, nie ten ton głosu, spojrzenie, cokolwiek. I oni widzą i wiedzą, bo wiedzą i widzą. Więc jakby ty możesz być Bogu ducha winną w tym momencie osobą, ale po prostu oni widzą, oni wiedzą i oni na ciebie będą próbować wyżygiwać. Więc ty w sobie decydujesz, że to jakby nie jest o tobie. To jest projekcja tej osoby na ciebie i innych osób. Pamiętaj, to nie jest o tobie. I ostatni punkcik, nie analizuj tego. Nie analizuj tego, jak mogłaś się zachować, że może mogłaś się bardziej postarać, że może to, że może tamto, że może innym razem, nie wiem, inaczej usiądziesz, inaczej się ubierzesz, inaczej odkrząkniesz, a może nie, okrzą- nie odkrząkniesz, a może zamówisz coś innego, a może włączysz inną muzykę, a może w ogóle to, a może tamto i tak dalej, i tak dalej. Nie analizuj tego, że mogłabyś coś inaczej. Jeśli ktoś się z tobą kłóci, nie zastanawiaj się nad tym, jak ty mogłabyś to naprawić. Nie zastanawiaj się nad tym, bo po stronie kłócącego, po stronie jakby jego złej komunikacji leży rozkminianie, co następnym razem powinien zrobić. Także piłeczka jest po drugiej stronie. Więc kochani, dorosły się nie kłóci. On co najwyżej negocjuje. No i oczywiście dyskutuje. I teraz tak, mała gwiazdka na sam koniec. Oczywiście mówię tutaj o tej sytuacji, kiedy po naszej stronie sprawdziliśmy ze sobą, czy jesteśmy na pewno dorośli, czy na pewno ten komunikat był dorosły, czy nie striggerowaliśmy się, czy coś nas nie uruchomiło, czy my naprawdę jesteśmy okej, tak? Bo jakby nie miejmy w sobie chęci zmieniania innych, chęci tego, że ktoś musi tak i tak zareagować. No jakby naprawdę innych nie zbawisz, możesz zbawić tylko i aż siebie. Zakładam, że to jest sytuacja, w której ty jesteś okej, a ta osoba po prostu wymyśliła, że będzie się z tobą kłócić, więc mam nadzieję, że te rady troszeczkę chociaż pomogą i te komunikaty, które też były na początku, również pomogą wyjść z takiej kłótni. Zadawanie pytań, parafrazowanie, spokojny ton głosu, oddechy. Pilnuj swojej intencji, pilnuj swojej interpretacji, bądź jak najczęściej w dorosłym. Życzę Wam na koniec jak najwięcej dyskusji. Dyskusji, a nie kłótni, ale pamiętajmy, że kiedy ludziom na sobie zależy, bardzo często, bardzo często są te kłótnie. A kiedy zaczynamy być sobie tak totalnie obojętni, to też nie jest do końca przecież dobre, prawda? Bo wielu z nas ma w sobie nieuzdrowione wewnętrzne dzieci, wiele jeszcze ran, wiele jeszcze traum i to one się odzywają, ale tak naprawdę, no to przecież się kochamy. Kochamy się, mamy emocje, ci ludzie są dla nas ważni i dlatego wciąż jeszcze, wciąż jeszcze jest tyle między nami kłótni. Zacznijmy od siebie, Bądźmy jak najczęściej dorośli, ale jednak bądźmy przygotowani i akceptujmy po prostu to, że czasem jeszcze będą się zdarzały kłótnie. Do następnego, pa!